Już od ośmiu lat Chrzanów utrzymuje ze Stanisławowem, czyli Iwano-Frankiwskiem, stosunki partnerskie. Co roku delegacja z Chrzanowa wyjeżdża na Ukrainę, by uczestniczyć w świętach organizowanych przez nasze zaprzyjaźnione miasto. Podobnie delegacja ze Stanisławowa corocznie zapraszana jest na nasze święta, między innymi na Dni Chrzanowa. Istnieje również współpraca między dziećmi i młodzieżą, w ramach której organizowane są obozy sportowe i harcerskie. Ta wieloletnia współpraca owocuje różnymi wspólnymi przedsięwzięciami. Tym razem Chrzanów pomaga powodzianom na Ukrainie. Dwa miesiące temu mieszkańców Stanisławowa dotknęła powódź, podczas której zniszczone zostały kilometry dróg, setki domów i mosty. W wyniku tej tragedii zginęło kilkadziesiąt osób. W odpowiedzi na to dramatyczne wydarzenie samorządowcy z gminy Chrzanów postanowili pomóc. Zorganizowano akcję pod nazwą Solidarni ze Stanisławowem. Przez kilka tygodni prowadzona była zbiórka darów dla mieszkańców poszkodowanych przez powódź. dwunastego września delegacja z Chrzanowa udała się na Ukrainę.
W tym okresie wieźliśmy dary dla powodzian, dlatego że na przełomie sierpnia i lipca, lipca, sierpnia była tam powódź, która doskwierczyła osoby, które tam mieszkają. I wieźliśmy dary, które złożyły mieszkańcy Chrzanowa. Mieszkańcy Iwano-Frankiwskiej byli naprawdę zaskoczeni, bo były to ponad sześćset kilogramów wszystkich darów na wartość taką szacunkową około trzech do czterech tysięcy.
Dary, jakie udało się zebrać w wyniku tej kilkutygodniowej akcji, to głównie żywność, między innymi sześćdziesiąt kilogramów cukru, pięćdziesiąt cztery kilogramy ryżu i czterdzieści cztery kilogramy mąki. Ponadto artykuły chemiczne, koce, odzież oraz pomoce szkolne dla dzieci, w tym sześćset trzydzieści zeszytów.
Dary z kolei złożyliśmy tam odpowiednim władzom, które od nas przyjęły. Była także przez Urząd Celny musiały te wszystkie dary przejść. Mieliśmy specjalne pismo od konsula, co nie sprawiało nam żadnej trudności na granicy, czyli władze Ukrainy i Polski nas przepuszczały z tymi darami, bo mieliśmy odpowiednie pisma, które umożliwiły nam taki przewóz tych darów. Także ani cła nie płaciliśmy, ani tylko na miejscu musieliśmy no tak podpisać dokument, który był, że zostały przez cło po prostu objęte cłem, które nie było zapłacone.
Nasza delegacja przez trzy dni przebywała na terenie Ukrainy. W tym okresie Iwano-Frankiwsk jako kolejne ukraińskie miasto otrzymało honorową flagę Europy. W tym uroczystym wydarzeniu uczestniczyły także inne zaprzyjaźnione ze Stanisławowem kraje, a wśród nich przedstawiciele Litwy, Łotwy czy Rumunii. Obecnie sytuacja na Ukrainie jest opanowana. Z pewnością przyczyniła się do tego nasza akcja, za którą powodzianie serdecznie dziękują.
Oni, tak jak mówię, oni są bardzo wdzięczni, w ogóle bardzo uwielbiają miasto Chrzanów, bo nasz burmistrz Chrzanowa, pan Dusza, już był tam dwadzieścia razy, także oni po prostu nas przyjmują z bardzo wielką życzliwością. A to, że dostali te dary od Chrzanowa, to naprawdę są dla nich wielkim, wielkim wydarzeniem, że nawet w tych trudnych chwilach o nich pamiętamy. Naprawdę nam są bardzo wdzięczni.
Dodajmy, że decyzją władz samorządowych akcja zbierania darów dla powodzian ze Stanisławowa została przedłużona do końca października.
Jeszcze dalej poszerzamy tą akcję, także nasi radni, przewodniczący Rady Miejskiej, burmistrzowie, dalej tą akcję podtrzymujemy i chcemy drugi raz się udać z tymi darami gdzieś koło miesiąca listopada, bo wiemy, że mieszkańcy Chrzanowa są chętni do składania dalszych tych darów.